Siemka, jestem Xeno i będę was dzisiaj oprowadzał po serwerze tak, ciebie, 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 ciebie. I to jest serwer ala kwadratowa masakra. Jak widzicie, to jest spawn, naokoło są domki postawione. To jest Sparta, to jest sklep i ekspiarka, tam jest kosz. Tak w skrócie, nie? Dobra. Ja mam rangę VIP, Gildia Assassins. Nazwa użytkownika KG już, bo tutaj już była ta, co ja mam premium, więc sobie nie pograłem na premium, ale dobra. Tutaj wszystkie domki pięknie, ładnie, wszystko to wygląda. I jedziemy pięknie. O, drabinki. Dobra. Musimy lecieć do mojej chaty, która znajduje się tam, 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 tam. A widzicie to coś? Widzicie? Kurde, nie ma opcji fajna. Tam jest ekspiarka dla VIP-ów. To kiedyś inaczej wyglądało. Jest takie brzydkie. No ale dobra. Tu jest zamek, który budowałem z moim kolegą Black Destroyer PL. Jeszcze nic nie nagrywa na YouTube, no ale to się wkrótce zmieni. Nagrywa jakąś niby machinimę, czy co to jest. Więc będzie fajnie, myślę sobie, tak myślę. <clears throat> Nawet ja nie wiedziałem, co on tu buduje. O, fly się przydaje dla VIP-a. Można sobie skoczyć z wielkiej odległości i się nie zabijesz. Fajnie, fajnie, fajnie. Tu jest niby dom Blowa. Niby, mówię, że niby. To jest dom Blowa. I kogoś tam jeszcze. O, się podszywają ludzie pod youtuberów. To jest takie głupie, że... No ale dobra. Tu jest nie wiem co. No właśnie, nie ma Warp Arena. Tam jest jeszcze taki fajny zamek. Patrzcie się, jak to fajnie wygląda. W porównaniu z naszym, znaczy z naszym to jest też taki... Ale to jak tak fajnie wygląda. Wszystko pięknie, ładnie. Dobra, no to jeszcze pokażę wam Warp Exp VIP. A, Warp VIP Exp. O, jest. A, hop. Ej no. What the fuck. O, tum, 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 dum, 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 dum. Cia.
<clears throat> No. Tu kosz, z tego co wiem. Tu są te z zombów, zombów, zombów. Enchant, 30 level. Skrzynia. Te, co się. Mój mieczyk, pięknie. Wszystko ładnie, można sobie tutaj poekspić. Tylko tu tych mobów zaraz się zroi tyle, że same zombie i przez to jest nieraz taki wielki. No nie ciągle, ale się zdarza mieć laga na serwerze przy ekspieniu tutaj. Wtedy jest tu tyle tych potworków. Aha, właśnie. Money. Tu można strasznie dużo zarobić. Sobie kaski. I patrzcie się, przed chwilą nie było tu prawie ani jednego zombie. A jeszcze mam life, czyli życia. I mam 9 żyć. Więc zabijecie mnie 9 razy i już się tu nie pojawię, chyba żebym chciał sobie wykupić. O, mam tu strzały, to git. Chciałbym sobie wykupić Unbana. A mnie do tego nie zachęca. Co? Ja nie chcę budować na tym terenie. Aha. Jaki kupił mi sprzedać? Sprzedałeś? A, jest moc, sprzedał. Bo nie ma. Nie wiedziałem, że mam tyle stoko strzał, ale sobie odłożę. Dwa staki. Ile jeszcze jest miejsca? Dobra, to mi tu niepotrzebne, to też. Pyk, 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 pyk. Dobra, nie mam. To co? Jeszcze idziemy na spawn. Będziemy kończyć. Tu, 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 tu. Pokażę wam jeszcze ten sklep i ekspiarkę. To dziadko wozu, tak jak to Vertes miał. Tu, du, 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 bam, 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 ekspiarka. Zepsuła się, naprawiają. Ender Chesty tu było kowadła, nie ma. To też jest na 30 poziom, ten, no wiecie co. Sklep. Ja wam pokażę przystępne ceny, jak to, albo za szybko idę. Tom, daro, daro, dom, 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 daro, dom, dara, dara, dom, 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 darom. Przepraszam. Odbijam i jedziemy. Dobra. Jedziemy wyżej. I dalej. Mówiłem, szybko się zarabia, dlatego wszystko takie drogie. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej.
I jedziemy jeszcze dalej. O. Pięknie, wszystko pięknie, ładnie, wyśmienicie. Znakomicie, coś tam, coś tam, zupa Romana. Tam, taram, tam, wy kochacie te kluseczki, już za późno, no ale dobra. I tak to wszystko jest widać. Ja to kręcę, no, w dość nietypowym czasie. I to kręcę dla was, dla moich 9 widzów, pięknie. Wszystko ładnie. Właśnie. Ktoś już jest wyniki tego konkursu, w którym można było wygrać Dotę dwójkę. I muszę się skontaktować z tym widzem. Może to będziesz oglądał, jakbyś mógł coś do mnie wysłać, czy coś. Nie mogę otworzyć, drzwi też nie mogę, nie. A to mogę... Nie. Mogliby zostawić otwarte. Aha, nie wolno tu niszczyć, takie są zasady. Bić innych graczy, choć my się lejemy zdrowo. Jak nam się nudzi. Oczywiście za zgodą. Ale ja jestem taki sprytny, że ja sobie tu siedzę. Łuk. I trafiam sobie w nich jak master czułek. I nie ma hama, żeby mi coś zrobili. Można jeszcze sobie usiąść tu. I ich wrzucać do Sparty. Co? Dobra, przechodzimy tutaj. To jest jakieś, nie wiem co. Tu jest dom tych tu admina i drugiego admina, właścicielów. Taki brzydki ten domek. Nic tam w środku nie ma ciekawego. Nasz zamek jeszcze jest w budowie. Byłby wcześniej, jakby go ludzie nie rozwalali. Ja sobie tam chcę wejść. To ciekawie wygląda. Fajnie dobrane kolory, no może nie. Taki ciemny z tym takim białym, to takie. Idziemy tu. Do tej wartowni, czy co to jest? Joho, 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 joho. Wiecie, jak się można zabezpieczyć na serwerze? A? No nie wiecie. Wystarczy zrobić sobie ściany obłożone drzwiami, a na podłodze można postawiać te Tabliczki. Na ścianach też można tabliczki i wtedy nikt ci tego nie zniszczy. To jest jakby kuboid. To jest taki trik. Trik, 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 trik. Dobra, idziemy jeszcze do góry. Potem lecimy do mojej bazy i kończymy. Wykąpiemy się jeszcze zdrowo. Już. Będę czysty. G. Czekaj. Gmap. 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 Map, map. Ze stone'a wylatują wszystkie rzeczy, więc X-rayowcy, cheaterzy jedni nie będziecie sobie bezkarnie. No to więc co? Będziemy kończyć nad moim pięknym zamkiem. O, weźmiemy go w całości. O, nie, tak, tak. Czekaj, nie w tą stronę. O, tu, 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 tu. Nie tu. Ale tam się, cofnij się tu. Ale leć tu. Jeszcze sobie takiego screena zrobię. Pyk. Zrobił się. Jest. No to więc co? Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. No i papa. Mandzio też wam mówi papa. I tam jest drugi Mandzio, żona Mandzia. Pa.